O, witam wszystkich bardzo serdecznie i pozdrawiam z Kanady. Słuchajcie, dzisiaj będzie trochę inaczej. Jak zawsze, zawsze było latanie tą kamerą po tych akwariach. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak robię podmianę u moich młodych skalarków. No, to tak samo będzie można taką podmianę sobie zrobić na przykład przy maluchach, które tam mają 6 czy 5 dni i dajemy na przykład pierwsze jedzenie i chcemy po prostu sobie posprzątać. Ja używam na przykład, to jest mój sposób, no są różne sposoby, można sobie używać różnych tam wężyków, różnych z tych. Ja Wam pokażę, jak ja robię. Ja sobie mam przygotowaną taką kuwetkę, do tego mam przygotowany wężyk. Tutaj już na górze mam też przygotowaną wodę do podmiany. A z taką przystawką daję sobie później wężyk w tą przystawkę, daję do dołu i po prostu woda sobie będzie się napełniać. No, ja na przykład trzymam na czystym szkle moje maluchy, z tego względu, że po prostu lepiej utrzymać tutaj czystość w akwarium. Nie daję żadnego podłoża. W jednym mam piasek, z którego będę właśnie chciał się pozbyć, bo po prostu jest kłopot z tym piachem. Jak chce się sprzątać, to po prostu ten piasek zaciąga mi ten już większy wężyk, bo tam jest większe akwarium. No i są problemy. I pokażę Wam jeszcze tutaj taki filterek. Ja używam ostatnimi czasy właśnie takie filterki. Jest tutaj gąbka wsadzona, węgiel aktywny plus takie coś podobne do włókniny, coś jak włóknina albo coś w tym stylu. Filterki, powiem Wam, że robią fajną robotę, bo naprawdę wciągają trochę tego syfu do tego. No, czyszczone są prawie co tydzień czasu. Delikatnie gąbkę przepłukuję, a włókninę po prostu daję sobie nową. Mam nakupionych tych filterków. To jest, nie wiem, czy to jest niemieckie, Marina. Ja to tutaj w Kanadzie kupuję. Nie, to jest Made in dystrybutor jest w Kanadzie, USA, UK, French, Germany. Made in Malaysia. No, czyli to jest z Malezji. Ale filterek, powiem Wam, że robi robotę. Mam też takie większe filterki. Jest otwierany po prostu. Dajemy sobie gąbkę i zamykamy. Wężyk na powietrzenie i sobie hula. Powiem Wam, że super sprawa. Dla mnie bomba.
Zrobimy teraz podmianę. Ja sobie zrobię tutaj podmiankę. No ja się staram, żeby tutaj codziennie po prostu to robić, a jak nie codziennie, to co przynajmniej co drugi dzień. Podmiana, żeby była zrobiona, żeby było czyste dno. Także nie będę spuszczał tutaj za dużo tej wody, bo ja nie preferuję dużych takich podmian. Także jedziemy. Jedziemy z koksem. Także tutaj sobie teraz zrobimy. No i ściągamy sobie po dnie. Jeździmy wężykiem i po prostu ściągamy ten cały syf, który nam zalega, resztki jakieś jedzenia, odchody. No tutaj sobie dam, też mam przyssawkę, tak żeby nie trzymać, to sobie daję do przyssawki tutaj na dół. No. A przy młodych, takich malutkich, to ja jak nalewam wodę, no do tych to już normalnie z tego wężyka będzie woda lecieć, napełniać się, ale przy takich maluszkach ja stosuję kropelkowo, także podłączam sobie tutaj kranik i ustawiam sobie, żeby po prostu kropelkowo to tam, no nie tak, że no nie wiem ile tam kropli na minutę, ale żeby po prostu kropelkowo sobie to ciurkiem leciało powoli. Te pierwsze takie podmiany po prostu tak robię i mi się to sprawdza. Krzywda się żadna rybą nie dzieje, żyją, także jest ok. Tutaj posprzątamy, nalejemy im wody. Ten filterek uciekł. No a jeszcze dzisiaj będę miał dużo roboty. Teraz mi się właśnie napełnia woda. Będę miał jeszcze kilka podmian, 150, 150, no nie wiem, dostałem taką szantraję, że masakra. Muszę tam powycinać trochę liści, muszę tam zrobić przez kilka dni podmian. Ostatnio nie miałem czasu tam, żeby bardziej przy tych maluchach śmigałem. W 150 się tam nic takiego nie działo, ale widzę, że teraz dostałem glona krasnorosta, także trzeba będzie tam troszeczkę popracować nad tym akwarium, podejrzewam, że tam by się przydał kubełek, bo ja tam tylko mam kaskadę i gąbkowy jeden filtr, że tam ta filtracja jest troszkę malutka, ale W sumie to nie wiem, bo mój kumpel ma fajne akwarium, dosyć duże i nie używa w ogóle żadnej filtracji w tym akwarium. Bardzo dużo roślin tam ma i wszystko mu pięknie funkcjonuje. Nie wiem, ma tylko napowietrzenie i działa wszystko. Ryby żyją, rozmnażają się, co najlepsze to krewetki różne. Kiedyś wam pokażę, może kiedyś jak będę u niego, to nagram filmik. Dużo on tam chyba ma, to jest 125 galonów akwarium, 6 fitów, 6 stóp długie, dwie stopy wysokie i dwie szerokie. Fajne akwarium. Ostatnio właśnie żeśmy sobie rozmawiali. No także tutaj będzie zrobiona podmianka. No już mam czysto, także spuszczę tylko jeszcze wodę. Spuścimy jeszcze trochę wody. Lepiej robić sobie systematycznie zawsze, to później nie ma tyle roboty. Jak się kilka dni na przykład zostawi, to później robi się bałagan, też na szybach się zaraz robi. Czy zielenice wyskakują, czy inne jakieś tam glony. Tak mam właśnie w jednym z akwarium 120. Właśnie tam mam piasek i myślę, że przez to, bo reszta jest super, wszystko jest elegancko, a w tym jednym akwarium to mam normalnie cyrki takie, że no i spuszczona woda. Teraz sobie zakładam tutaj wężyka. Biorę sobie go na dół. No i będzie się napełniać woda. Także tak to wygląda. Zaraz się napełni mi woda i będzie po podmianie. A ja będę uciekał <laughs> do następnych akwarii. Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Następny jakiś tam odcineczek może nagram, jak robię Artemię. Jak tam później jak jest, zrobię taki może odcinek, jak tam robię tą Artemię, później jak ją odcedzam i jak tam później podaję na przykład maluchom. Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam do oglądania, komentowania. Trzymajcie się. Trzymajcie się zdrowo. <laughs>